Kiedy moja mama rodziła mojego młodszego brata, dostała krwotoku i straciła ogromną ilość krwi. Miałam wtedy piętnaście lat. Stałam z tatą pod drzwiami sali porodowej, gdy nagle wybiegł lekarz. Powiedział, że dziecko przeżyło, ale mama jest w stanie krytycznym. Żeby ją uratować, trzeba natychmiast przeprowadzić transfuzję. Tata spojrzał na lekarza i bez wahania powiedział nie, bo jesteśmy świadkami Jehowy, a religia zabrania transfuzji. Byłam w szoku. W jednej chwili cała moja wiara zaczęła się kruszyć. Zaczęłam błagać, płakałam, rzucałam się na kolana. Tato, proszę, zostaw wiarę, zrób to dla niej, dla nas. I wtedy wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałam. Ze środka dobiegł nas słaby, ale wyraźny głos. To była mama. Ledwo żywa, ale błagała dokładnie o to samo. Kochanie, wybierzesz religię ponad moje życie? Proszę cię. Wszyscy zamarli, a czas się zatrzymał. I wtedy tata zrobił coś, czego nie spodziewał się nikt z nas.
Tata nie zgodził się na transfuzję. Zamknął drzwi, odwrócił się i odszedł. Zostawiliśmy mamę samą na łasce losu. Wiedziałam wtedy, że wybrał religię ponad życie osoby, którą kochałam najbardziej. Że dla niego zasady były ważniejsze niż ratowanie rodziny. W tamtej chwili świat mi się zawalił. Po tym wydarzeniu nic już nie było takie samo. Nasze życie się rozsypało. Tata zaczął pić, stawał się agresywny, a ja musiałam przejąć odpowiedzialność za mojego małego brata. Minęły lata pełne bólu i walki. Do dziś nie potrafię wybaczyć tej decyzji. To była rana, która nigdy się nie zabliźni.